Hej kochani, popatrzcie sobie na cyferki. No, pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt jeden i w ogóle zobaczcie, jakie szczyty ostre. Tak, to Gorc. Tak, to Gorc. Jeszcze dobrze nie wróciliśmy, jeszcze ja nie wróciłem, z yy, Starej Boże, nie Starych Wierchów, tylko Lubonia Wielkiego. A to już z Anią i z pieseczkami wyprawa na Gorc. I powiem wam szczerze, że nawigacja zrobiła mnie tak mega w balona, że gdybym wiedział, że tam dojadę, to bym tam nie dojechał. To jest czoło Gorca.
Hej, przełęcz między czołem Turbacza, Anią, a Turbaczem właściwym. Piękne miejsce. Ja wcześniej powiedziałem czoło Turbacza, oczywiście się pomyliłem.
Autentycznie coś, co nawet nie jest
Czoło Gorca, skałki na czole Gorca. Jakie piękne widoki. I Anna ślicznie zasuwa do góry i psy też ślicznie zasuwają. I ja też w sumie ślicznie zasuwam.
w domowych pieleszach z cieplutkimi nóżkami.
Ładne te skałki, spisane. O. I tam jest też bardzo malowniczy szlak. Ale my idziemy na górkę.
M jak Maciej.
Nie wiem, co to M za mną znaczy, ale przyjmijmy, że znaczy tyle, co Maciej, a co nie.
Więc tak, w jakieś takie mega dziwne miejsce wpisałem czerwony szlak. Okazało się, że to jest zupełnie, zupełnie gdzieś indziej. Nie wiem, kto wpisuje takie głupoty w nawigacji Google. Yy, co gorsza, wiesza się co chwileczkę, ciężko to wszystko sprawdzić. Zaufałem mu. Dawid, yy, Dawid Wołoch. Bardzo dobra ta tablica, bo pokazuje, że to Wołosi tu byli pierwsi. Nie Łemkowie, nie Ukraińcy, tylko właśnie Wołosi. Tak, pieski szaleją sobie. A deszczyk pada, bo wszystko topnieje i skapuje na dół.
A na wieży pada deszcz.
Cały ten śnieżek.
Tak.
No i tak, takie wieże to ja rozumiem. To są wieże, wieże przyjazne dla zwierząt.
I to są wieże przyjazne dla piesków.
Tu sobie zwierzę może wejść bez strachu, bez lęku i bez ranienia łapek o kratownicę, nie trzeba go wnosić. Więcej takich wież poproszę, więcej. Yy, więc wracamy do tego Dawida Wołocha. To był Wołoch. Ludność wołoska pochodziła gdzieś tam z okazji okresu Bał-, z okolic Bałkan, z Rumunii. Nie była to ludność ukraińska. Oni nie mają prawa sobie do tych ziem w najmniejszym stopniu rościć prawa.
Teraz sobie zrobimy najazd na Babią Górę.
Ani do Bieszczadów, ani do Beskidu Niskiego. Naprawdę nie. Babia Góra.
tysiąc siedemset z czymś, bo nie pamiętam dokładnie, ale bez znaczenia. A tam są tateły, które pięknie widać, aczkolwiek za chmurami trzeba je sobie wyobrazić.
No i powoli schodzimy. Jeszcze, że oczywiście pobłądzili, bo przecież tak ktoś przybił tabliczkę, że pokazuje zupełnie inne miejsce, ale w końcu trafiliśmy na ten ołtarz papieski. W lecie to wszystko inaczej wygląda. Taka jest prawda. Yy, mega malownicze, przepiękne, prześliczne miejsce, które naprawdę aż prosi, żeby tam przyjść, pomodlić się tam, być tam, bo warto tam być.
I, I już schodzimy. Szlak niewiarygodnie oblodzony. Naprawdę tak oblodzony szlak. Z, jak schodziliśmy z Lubonia, też było dużo lodu, ale mimo wszystko było lepiej niż teraz. Tutaj lód już zdążył stopnieć i jest go na tyle mało, że człowiek raczkami zahacza o kamienie, a jednak bez raczków się jeszcze nie da, a w raczkach już nie bardzo się daje. Oczywiście się tnie, tnie się, drzewo wycina się na potęgę. Ciekawe, gdzie teraz są ci, którzy bronili, bardzo bronili lasów przed złym PiSem. I później, i później, słuchajcie, z racji tego, że stawaliśmy w zupełnie innym miejscu, stwierdziłem, że musimy zmienić, ten, zmienić tak i właśnie poszliśmy taką, yy, taką stokówką. Yy, liczyłem, że będzie odśnieżona. Nie, niestety nie była przetarta. Masakra. Jak zwykle, żebro like.